Siemanko. O Boże. Siemanko widzowie, widzę po długiej przerwie. Najpierw poczekamy, aż ktoś dołączy, no bo ciężko. Dobra, teraz udostępnię ekran. Udostępnię ekran. Okno. Roblox. Ten był fajny, ale on jest za Robuxy. Ja lubię takie czołgi, tylko on się nie obraca. No dobra, to wezmę. Niech będzie ten Tiger. Aha, tu był darmowy Tiger dosłownie. Dobra, lecimy na F.
Hmm. Ciekawe, co mnie będzie czekać. Gdzie jest F? Coś... Tu jest, dobra. No leć. No. I wszystkie... Czemu D jest przejęte? <laughs> C, E, C, A, B jest nasz. What the fuck? Bo tam jest niebieski, nie? Tam jest dosłownie baza niebieskich. Więc dziwne trochę. <gasps> Yo! Ja zawsze myślałem, że tylko da się niszczyć strzałami. Fajne, fajne. Jak, jak chcę nie utrudniać życia? Biedny dom. Oj! Dawaj tu, chodź tu. Chodź tu, no chodź. Śmiało, podejdź. Przecież ty mi nic nie robisz, ty leciutko mi pancerz tylko naruszasz. Ciekawe, czy mi w ogóle strzela. Olek, czekaj! Olek, to ty? Nie, to jest jakiś inny Olek. A, bo on nie... <laughs> Haha, jaki on jest głupi. Bo ma czołga przystosowanego do takiego czegoś, wiecie, że do helikopterów czy coś w tym stylu, że nie pojedziesz nigdzie. Nawet nie masz. No ty kurde, no ty soczek kastrowany. Świnio meksykańska. Masz oponę. Tak, trzeci oponę. Aj, co i co, boi się tak. Boi się. Wojny z lepszym. Ty, zniszczy mi ten oddzielacz jakby głosu. O Boże, jak ten Joke teraz wygląda. Ale on mi tylko pancerz poharata, więc. A on ma większe szkody. A bo on od F mi odciągnął. Ty, skubany. Jedź no. No dobra. Jak coś czatu nie widzę, więc jak ktoś coś, jak ktoś jest coś na live'ie, nikogo nie ma na live'ie.
No. No chodź. Podejdź. Podejdź, frajerze. Jak chcesz mieć przypa- przepyrane? Jak kluski śląskie? No zaraz mnie coś chyba weźmie. Weź tą lufę na dół, co, co to w ogóle? A no tak, bo to jest oczywiście takie. To jest tekstura, no jak żeby inaczej. A ja jestem niebieski. Aha, dobra, dlatego my tak przegrywamy. Dobra, to ja chyba jednak kończę tego live'a. Ogólnie jakby nie wiem, no nie mam pomysłu, że grać coś fajnego i takiego, wiecie, interesującego. Kurde. Nie wiem, co zagrać. Kurde! Gdzie mam takiego farta?